Cześć, tu Krzysiek Basel, a dzisiaj na kanale Fotoformy recenzja długo oczekiwanego aparatu, czyli Nikon Z sześć Mark trzy. Zaczynamy od tego, co najważniejsze i co najnowsze w tym aparacie, czyli od matrycy. Pełnoklatkowy sensor, częściowo warstwowy C M O S, który ma dwadzieścia cztery i pół megapiksela, czyli dokładnie tyle, ile poprzednik, ale uwierzcie mi, to kompletnie inna bajka i takie całkiem fajne połączenie jakby dwóch światów. No bo z jednej strony mamy tutaj część obwodów, część konstrukcji tej matrycy w takim dużym uproszczeniu, jak w typowej matrycy warstwowej, która jest, które są stosowane w aparatach z najwyższej półki, takim jak Nikon Z osiem, Z dziewięć, jak Canon R, R pięć Mark dwa, R trzy, R jeden, czy Sony A dziewięć Mark trzy. I to są aparaty, które kosztują bardzo dużo, w okolicach przynajmniej osiemnastu do dwudziestu tysięcy złotych, bo ta technologia jest naprawdę kosztowna. Tutaj mamy cenę około trzynastu tysięcy złotych i ona jest wyraźnie niższa, właśnie dlatego, że nie jest to w pełni warstwowa matryca, tylko częściowo. I teraz zalety tego, że zastosowano tutaj taką półtechnologię, są bardzo konkretne. Producent mówi, że trzy i pół raza szybsze są odczyty z tej matrycy, co powoduje, że mamy o wiele, o wiele niższy rolling shutter i dzięki temu możemy stosować bez żadnych problemów migawkę elektroniczną, która tutaj pozwala na fotografowanie z prędkością nawet do stu dwudziestu klatek na sekundę, ale tak realnie, gdzie mamy R A W i autofokus i wszystko, no to około trzydziestu klatek na sekundę i to jest świetny wynik. To też otwiera drogę do dużo lepszych parametrów wideo i wielu, wielu innych kwestii, o których powiemy za chwilę. Jakie są jeszcze plusy tej matrycy? Mianowicie mamy tutaj czas migawki, który minimalnie wynosi jedna szesnastotysięczna sekundy. No imponujący wynik, chociaż i tak dwukrotnie niższy od tego, co oferuje na przykład Z osiem, bo tam bodajże mamy jedną trzydziestodwutysięczną sekundy. No i już w ogóle o wiele niższa od, od tego, co oferuje Sony A dziewięć Mark trzy. Natomiast i tak jest to wynik bardzo, bardzo dobry. Oczywiście mamy także migawkę mechaniczną, która nam oferuje dwadzieścia klatek na sekundę w formacie J PEG bądź czternaście klatek na sekundę, jeśli chcemy rejestrować zdjęcia w formacie R A W. Ta matryca pozwala także na synchronizację z lampą błyskową przy wykorzystaniu migawki mechanicznej do czasu jednej dwusetnej sekundy bądź jednej sześćdziesiątej sekundy, jeśli korzystamy z migawki elektronicznej. No i przyznacie, że nie są to jakieś fantastyczne rezultaty, Widać, no widać, że tu są pewne ograniczenia, jeśli chodzi o to, co oferują nam takie w pełni warstwowe matryce, a już o globalnej migawce nie wspomnę. W dzisiejszych aparatach matryce odgrywają jeszcze ważniejszą rolę niż kiedyś, bo kiedyś odpowiadały głównie za jakość obrazu, a dzisiaj są takim centralnym punktem, od którego zależy także prędkość autofokusa, właśnie rolling shutter, możliwości wideo, to wszystko, no i oczywiście sama też jakość, plastyka, szumy i tak dalej. Więc tak naprawdę jeśli aparat dostaje nową matrycę, szybszą matrycę, lepszą matrycę, no to nie tylko mamy lepsze zdjęcie wideo, ale ogólnie cały system tego aparatu, wiele różnych funkcji idzie do góry i tak dokładnie stało się tutaj, ponieważ oprócz tych wszystkich rzeczy, o których teraz mówiliśmy, mamy tutaj także ulepszony autofokus, który według producenta nawet do minus dziesięć E V działa przy obiektywie ze światłem jeden dwa, to jest jego maksymalna czułość. Sam sensor jest także lepiej stabilizowany według producenta. To wszystko za chwilkę sprawdzimy i opowiem Wam też oczywiście o tym, jaką jakość zdjęć oferujemy, oferuje ten aparat i jak w kwestiach wideo. Ale zanim przejdziemy do praktycznej części tego, jak ten aparat sobie radzi, trzeba powiedzieć troszeczkę o tym, jak ten korpus został wykonany, czy są tu jakieś zmiany w konstrukcji. Nikon Z sześć Mark trzy jest bardzo, bardzo podobny do tego, co możemy zobaczyć w korpusie Z sześć Mark dwa, Z osiem czy Z dziewięć. Tutaj to wzornictwo jest przez Nikona bardzo charakterystyczne, utrzymane w tym samym stylu we wszystkich aparatach tej marki i to bardzo dobrze, bo chwytając ten czy inny aparat czujemy się jak w domu, nie musimy szukać różnych przycisków, różnych funkcji, więc tutaj duży plus. Korpus zachowuje chyba identyczną wagę jak poprzednik, siedemset pięćdziesiąt gramów, natomiast jest troszeczkę taki grubszy, pewniej leży w dłoniach, ma większy grip. Tutaj też ta część z tej strony, ja to zawsze zwracam uwagę, bo troszeczkę wchodzi tutaj w dłoń, ale ogólnie jest to bardzo przyjemny aparat, świetnie leży w dłoni i wszystko mamy pod ręką. Nowości w korpusie jest kilka, nie ma ich wiele, ale są to now-, nowości dosyć istotne. Jeśli chodzi o ergonomię, no to zamieniono miejscami dwa przyciski, przycisk podglądu, który powędrował teraz na prawą stronę korpusu i możemy sobie tutaj odtwarzać podgląd zdjęć czy filmów bez odrywania dłoni. Po prostu kciukiem sobie schodzimy na dół. Bardzo fajna zmiana tutaj w Canonach jest dokładnie tak samo i chyba też w aparatach Sony, ale na przykład w Panasonicach wciąż mamy ten podgląd właśnie po lewej stronie i to jest coś, co mi tutaj też w Nikonie przeszkadzało. Fajnie, że tutaj to zmieniono, to jest bardzo do-, dobra ergonomiczna zmiana.
Oprócz tego mamy też nowy przycisk podświetlania ekraniku u góry, tutaj właśnie u góry. No i sam ekran tutaj ma takie wgłębienie z tyłu, które ma nam pomóc w tym, żeby łatwiej go otwierać. No, muszę przyznać, że to teoretycznie pomaga, natomiast opór, jaki stawia ten ekran, jest bardzo duży, żeby to wyjąć. I ogólnie nie jest to wcale proste. Nie wiem, dzi- dziwna sytuacja. Też bardzo trudno, bardzo trudno ten ekran tutaj z dołu od, odczepić. Nie ma tak tutaj żadnego mm, jakiegoś wypustki, czegoś, żeby można było chwycić, więc tutaj wyjęcie tego jest, no popatrzcie, no praktycznie nie idzie tego wyjąć, nie? To w ogóle bardzo dziwna sytuacja. Tylko w ten sposób, z dużym oporem to chodzi. No i pod względem ergonomicznym to jest chyba jego największa wada. Mówiąc jeszcze o ekranie, oczywiście trzeba wspomnieć, że jest to ekran odchylany i obracany. Coś, co jest oczywiste we współczesnych aparatach, ale tak naprawdę no, nie było oczywiste w serii Z sześć ani w Z siedem. Zatem jest to pierwszy aparat tej serii, który ma taki ekran odchylany. Poprzednie były tylko odchylane do tyłu, ten jest też obracany. Panel trzycalowy, który ma dwa przecinek jeden miliona punktów, bardzo fajną jakość, bardzo przejrzysty, komfortowo się tym pracuje, świetnie pracuje dotyk. No ale największą nowością jest ten wizjer tutaj w środku. Kapitalny wizjer, absolutnie jeden z najlepszych na rynku, pod pewnymi względami zupełnie najlepszy na rynku. Rozdzielczość pięć przecinek siedemdziesiąt dziewięć miliona punktów, bardzo szybkie odświeżanie i co najważniejsze, szczytowa jasność tego wizjera to aż cztery tysiące nitów. On oczywiście nie świeci tak cały czas, ale kiedy trzeba, w słoneczny dzień, to jest w stanie tak wysoko podejść. No i też pokrycie barw P trzy, czyli tak podobnie jak współczesne dobre monitory, na przykład w MacBooku. To jest taka paleta barw, która jest zbliżona do tego, która oferuje więcej niż S R G B i jest bardziej pod wideo, natomiast na pewno jest to wyznacznik jakości w tym, w tym wizjerze, że te barwy będą tutaj do, bardzo dobrze oddane. I zresztą ja mam takie wrażenie, kiedy patrzę przez wizjer i od razu wchodzę sobie na, na ekran, który jest naprawdę niezły, że ten ekran, te kolory są tutaj troszeczkę takie wyblaknięte, mniej kontrastowe, mniej naturalne, no a jednak w wizjerze to wygląda o wiele, wiele lepiej. Także tutaj, jeśli jesteście sfokusowani na pracy właśnie przez wizjer fotograficznie, no to tutaj to jest jeden z absolutnie najlepszych wizjerów na rynku, który daje ogromny komfort pracy. Natomiast poza tym ergonomia jest tutaj fantastyczna. Tutaj u góry mamy, mamy tutaj dwie tarcze do sterowania, tutaj z przodu jedną, drugą z tyłu. Ona jest ulokowana gdzieś na rogu i czasami można rzeczywiście no, przypadkiem przestawić sobie na przykład czas naświetlania. To mi się kilka razy zdarzyło. Wolałbym, żeby ona była gdzieś głębiej schowana, ale też nie jest to jakiś wielki mankament. Mamy też u góry tarczę zmiany trybów z blokadą. Jest wspomniany oczywiście mały ekranik, taki jak w poprzedniku. Bardzo lubię to rozwiązanie. Mamy tutaj spust i dźwignię on-off, klasycznie dla Nikona. Trzy przyciski, czyli do nagrywania wideo, I S O oraz Tutaj zmiana ekspozycji. Ten czerwony przycisk do nagrywania wideo jest mały i to mi troszeczkę przeszkadza. Wolałbym, żeby był większy, bardziej widoczny, ale z drugiej strony można go łatwo wyczuć bez patrzenia. No i to, co mi tutaj przeszkadza, to, że niestety w tym nowym korpusie nie ma czerwonej lampki, tak zwanej talii, która sygnalizuje nam zapis wideo. To jest coś, co jest niezwykle, niezwykle przy, ym, potrzebne dla wszystkich twórców wideo, którzy nagrywają samego siebie, tak jak ja teraz. Mamy tu mnóstwo przycisków z tyłu, jest też joystick, mamy taki wybierak z przyciskiem OK, no i pod spodem aż cztery przyciski, a nie dwa, jak zazwyczaj to ma miejsce. Natomiast ten układ jest dokładnie taki sam jak w innych aparatach Nikona i to dobrze. Tutaj po prawej stronie pod gripem mamy komorę kart pamięci i tutaj znowu też taka, taki drobiazg, który czasami przeszkadza. Mianowicie, kiedy próbujemy otworzyć tą kartę, to tutaj ten zaczep paska czasami nam to blokuje, szczególnie jeśli tego paska nie mamy, albo nie jest on u góry gdzieś tam odciągnięty. No w tej chwili popatrzcie, jak on sobie tak leży, otwieramy, no to czasami tutaj to może przeszkadzać. Drobiazg, ale też warto na to zwrócić uwagę. No a w środku mamy karty dwie. Mamy tutaj slot C F Express typu B oraz S D H C U H S dwa. Zatem nie są to też sloty podwójne, tylko pojedyncze. Z drugiej strony z kolei mamy oczywiście złącza i tutaj też jakoś tak dziwnie troszeczkę zostało to skonstruowane. To tak powiewa troszeczkę przeszłością, ponieważ po pierwsze mamy tutaj dwa takie, takie zaślepki gumowe. Nie jest to dzielone, tylko znowu trzeba to otworzyć, to tak sobie lata. Chcemy tylko jedno na przykład H D M I podłączyć, a musimy całą klapkę otwierać. Potem gdzieś jakaś klatka czy coś, no to tutaj to może przeszkadzać i ogólnie no nie wygląda to za, za fajnie, jak sobie tak lata. No ale mamy pełne H D M I, to jest wielki plus. Mamy tutaj u góry też U S B C z możliwością ładowania. Mamy tu też złącze do pilota, a także dwa złącza mini jack do mikrofonu i do odsłuchu. No i znowu też <laughs> widać, że jest to starsza konstrukcja chyba, jeśli chodzi o układ. No bo jeśli sobie podłączymy tutaj mikrofon zewnętrzny, no to ten mini jack będzie nam delikatnie zasłaniał ekran, nie tak jak w tych najnowszych aparatach różnych innych firm, które mają to tak skonstruowane, że ten mini jack jest gdzieś wyżej i w ogóle nie przeszkadza w podglądzie wideo. Tyle jeśli chodzi o konstrukcję. Pogadajmy o tym, jak ten aparat sobie radzi w praktyce foto i wideo. Jakość obrazu w tym aparacie zdecydowanie jest bardzo wysoko, natomiast mam wrażenie, że nie jest to jakaś nowa półka, którą Nikon sobie wszedł. Raczej jeśli chodzi o jakość obrazów, jest to ten sam mniej więcej poziom, co mieliśmy w Z sześć Mark dwa, więc tak naprawdę mm, jakość obrazu matrycy z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to Zetki miały swoją premierę.
Jest to troszeczkę rozczarowujące, z drugiej strony to wciąż fantastyczna jakość obrazu, która no, większości osobom, które fotografują czy filmują, w zupełności, w zupełności wystarczy. Natomiast to jest troszeczkę właśnie ten kompromis, jeśli chodzi o rolling shutter, o te szybkie sczytywanie, że przez to ta rozpiętość tonalna matrycy nam troszeczkę poszła w dół. Różne testy w internecie pokazują, że ta rozpiętość tonalna w szczególności na tych niższych czułościach jest nieco gorsza niż w Z sześć Mark dwa, natomiast na wyższych czułościach od osiemset w górę zdecydowanie lepiej sobie radzi, jest na podobnym, podobnym poziomie jak poprzednik. Jeśli robimy zdjęcie w dobrych warunkach oświetleniowych, no to ten Nikon spokojnie z szumami sobie dobrze radzi. Nie mamy tutaj, nie jest to król ciemności, nie jest to aparat, który może bije jakieś rekordy, ale jest solidnie, jest naprawdę solidnie. Taki I S O trzy tysiące dwieście tutaj naprawdę robi robotę, jest fajny, czysty obraz. I S O sześć tysięcy czterysta już jest trochę gorzej, ale wciąż jest to całkiem niezły obrazek. dwanaście osiemset, no to już bym nie szedł w tą stronę. Natomiast to, co tutaj ewentualnie może zastanawiać, może martwić, no to właśnie to wyciąganie z cieni. Jeśli chcemy zrobić zdjęcie i potem mocno wyciągać z tych cieni, no to te szumy dosyć szybko się tutaj pojawiają, to jest ewidentnie widoczne. Znowu, to jest dobry poziom, nie zrozumcie mnie źle. Natomiast no, warto zauważyć, że jednak nie jest to jakiś mocny krok do przodu, raczej utrzymanie tego, co było. Jeśli chodzi o wideo, no to tutaj mamy wiele do powiedzenia, ponieważ myślę, że w tej kwestii właśnie Z sześć trójka zrobiła największy postęp w porównaniu do poprzednika. No i to oczywiście jest zasługa właśnie tych nowych komponentów, szybszej matrycy. W ogóle Nikony to raczej nie są sprzęty, które od lat się kojarzyły z wideo. To oczywiście się zmienia i to jest kolejny przykład na to, jak bardzo się to zmienia. Specyfikacja Nikona Z sześć Mark trzy w trybie wideo robi ogromne wrażenie. Mamy tutaj sześć K sześćdziesiąt klatek na sekundę w N R A W, oczywiście wewnętrznie. Mamy też sześć K trzydzieści klatek na sekundę w ProRes R A W. Do tego też tryb pięć cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę, dziesięć bit, ProRes cztery dwa dwa, cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę z nadpróbkowaniem rozdzielczości sześć K bez kropa. Oczywiście jest także cztery K sto dwadzieścia klatek na sekundę, natomiast tam mamy już sporego kropa. Jakość obrazu w tych wszystkich trybach jest świetna. Kiedy spojrzymy na sześć K, to bez względu na to, czy to jest sześćdziesiąt klatek, czy to jest trzydzieści klatek, no to ten wyrazistość tego obrazu, ilość szczegółów jest fantastyczna. Tutaj też, też możemy sobie spokojnie z czułością podjechać pod nawet I S O trzy tysiące dwieście. I S O osiemset to jest oczywiście bazowa czułość, poniżej której nie możemy w trybie płaskim zejść. No ale to jest, to jest raczej standard. W cztery K sześćdziesiąt trzydzieści też ta jakość jest naprawdę, naprawdę dobra. Mnóstwo szczegółów, fajna plastyka. No ten obrazek jest taki, że przyjemnie się z tym pracuje. Rawy, które też oferują naprawdę wiele, natomiast tutaj oczywiście no rawy to jest coś, co jest dla zaawansowanego użytkownika, coś, co wymaga dużego doświadczenia i pracy, żeby ustawić te wszystkie parametry, żeby ten bardzo już taki surowy obrazek dobrze obrobić. Natomiast ja na przykład do swoich potrzeb rawów nie potrzebuję, natomiast gdyby ktoś na przykład pracował właśnie już bardziej zawodowo, no to rzeczywiście to jest fantastyczne narzędzie do tego i tutaj jest to imponujące. No, taką specyfikację, jeśli chodzi właśnie o zapis wewnętrzny, ma w tym momencie wyłącznie Lumix G H siedem, który był pierwszy, był pierwszym aparatem, który właśnie rawy i ProResy sześć K zapisuje wewnętrznie. No i trzeba by było jeszcze zerknąć na Canona R pięć Mark dwa i R jeden, R jeden chyba też. R pięć Mark dwa, jeśli dobrze pamiętam, to też rzeczywiście jest w stanie podobne parametry uzyskać wewnętrznie. Przy czym pamiętajmy, że to jest aparat, który kosztuje około trzynastu tysięcy złotych, a nie dwudziestu dwóch. Lumix G H siedem ma matrycę cztery trzecie, a kosztuje też około dychy, więc patrząc na swoją półkę cenową, no to Nikon Z sześć Mark trzy zdecydowanie, zdecydowanie pod względem specyfikacji wideo jest tutaj numerem jeden. Patrząc na jakość wideo w cztery K sto dwadzieścia klatek na sekundę, no to ewidentnie tutaj ta jakość jest niższa niż w niższych klatkażach, ale wciąż jest bardzo dobra. Tu widzicie ujęcia modelki, latające włosy, to wszystko jest szczegółowe. To naprawdę nie odstaje jakością od, bardzo, nie odstaje mocno jakością od tego głównego obrazka i robi ogromne, ogromne wrażenie, jeśli ktoś potrzebuje mieć właśnie takie zwolnione tempo. No i co jest bardzo ważne, tutaj testy też pokazują, że odczyt z tej matrycy nie przekracza dziesięciu milisekund, a nawet potrafi zejść i niżej, co jest rewelacyjnym wynikiem jak na matryce pełnoklatkowe, a już w szczególności jak na matrycę w tej cenie. Konkurencja typu Canon R sześć Mark dwa czy Sony A siedem cztery to są wszystko czasy rzędu dwudziestu do trzydziestu milisekund, co w statycznych ujęciach nie robi żadnej różnicy, ale w, jeśli nagrywamy sport, ruch, może jakiś ślub, czy dziką przyrodę, ptaki gdzieś tam szybko się poruszające, kiedy właśnie robimy jakiś panning, poruszając się na przykład za samochodem, który szybko po, torze, po, po torze, po drodze podąża i w tle są jakieś na przykład drzewa czy słupy, no to tutaj nie powinniśmy mieć żadnego większego problemu z tym rollingiem, z efektem rolling shutter. No a w tych aparatach właśnie już ze starszymi matrycami typu F S I taki problem występuje, chociaż też nie jest jakiś drastycznie zły, ale jest zauważalny. Tutaj tego problemu po prostu no prawie nie ma. Kiedy spojrzymy też na wyniki rozpiętości tonalnej w wideo w płaskim profilu, czy to sześć K, czy cztery K sześćdziesiąt, no to tutaj przy minimalnym odszumianiu wychodzi około dwunastu E V. Jest to wynik solidny, ale znowu nie jest to jakiś krok do przodu, tylko raczej takie utrzymanie statów, status quo w tej W tej półce cenowej troszeczkę lepiej od Canona R sześć Mark dwa, ale gorzej od Lumixa S pięć dwa X czy od Sony A siedem cztery, więc no pod tym względem właśnie tej rozpiętości tonalnej ten aparat no nie idzie gdzieś do przodu, tylko raczej jest tam, gdzie był, czy tam, gdzie jest konkurencja ze starszymi matrycami. Ciekawe swoją drogą, czy Nikon taki aparat typowo filmowy, gdzie właśnie ta rozpiętość tonalna jest już najwyższej półki, gdzie mamy korpus typowo filmowy, czy za jakiś czas też nie pokaże. No, patrząc na to, że Nikon przejął Reda, no to mają teraz pełne prawo do tego, aby za jakiś czas właśnie taki aparat wypuścić. I moim zdaniem to byłoby już takie, takie przypieczętowanie tego, że Nikon w branży wideo naprawdę coś potrafi. No bo tutaj powiedzmy sobie szczerze, te parametry są świetne, jakość obrazka jest dobra, ale są pewne problemy, jeśli chodzi o ten korpus. Mi na przykład przeszkadza to, że pomimo tego, że mamy tutaj ogrom różnych możliwości formatów zapisu, kodeków, klatkarzy, to nie mamy tutaj dokładnego opisu na przykład, jaki jest bitrate danego ustawienia, jaki jest kodek danego ustawienia i to może naprawdę przeszkadzać komuś, kto bardzo świadomie podchodzi do nagrywania wideo. To jest coś, czego na przykład, co w Lumixie jest zrobione rewelacyjnie, co nawet w Canonach czy w Sony też jest całkiem nieźle opisane. Tutaj niestety tego brakuje. Pozostały nam jeszcze dwa ważne elementy, czyli autofokus oraz system stabilizacji. I w obu tych elementach jest zdecydowanie, zdecydowanie lepiej niż w poprzedniku. I myślę, że to jest poziom nieco wyższy od konkurencji pod wieloma względami. Autofokus w trybie foto działa rewelacyjnie. Mamy tutaj słynny system trzy D ustawiania ostrości Nikona. Mamy też możliwość zmiany tutaj czułości, śledzenia i tak dalej, więc naprawdę działa to rewelacyjnie. Zresztą też kiedy sobie włączymy taką, taki system, w którym aparat sam wybiera na przykład twarze, no to widzicie na przebitkach, że on rewelacyjnie rozpoznaje z daleka nawet te oczy. Jest strzałeczka, która pokazuje, w którą stronę możemy zmienić sobie obiekt. Dosyć dobrze, jeśli tak go ustawimy w parametrach tutaj w menu, to też dobrze trzyma ten, ten, ten punkcik. On nie ucieka, gdzieś tam nie wariuje zazwyczaj. Zdarzają się sytuacje, że czasami gdzieś tam się pomyli, jeśli chodzi o rozpoznanie obiektu, czy znika nam z tego, co chcemy śledzić, ale to są sporadyczne sytuacje i naprawdę ten autofokus w trybie foto, w zasadzie w trybie wideo również jest tak samo dobrze. To naprawdę jest jeden z najlepszych systemów A F na rynku i myślę, że na tym poziomie co Z osiem, może troszeczkę niżej, więc tutaj nie ma się czego obawiać. W trybie wideo jest naprawdę też dobrze. Nie miałem żadnych problemów z tym systemem. Można mu zaufać. Oczywiście znowu też czasami się pomyli, ale generalnie w takich prostych scenach, gdzie mamy kilka osób, ale nie jest to jakieś super udziwnione, no to on nie ma z tym najmniejszego problemu, nawet w takim pełnej automatyce rozpoznania obiektów.
Radzi sobie świetnie. Jeśli ustawimy też, nie ma, jeśli ustawimy też, że nie ma aż tak dużej czułości, że ten, to przeostrzanie jest takie delikatne, że on nie przeostrza od razu, kiedy gubi obiekt, to też działa to naprawdę filmowo. Troszeczkę gorzej to wygląda, jeśli chodzi o rozpoznawanie całych sylwetek. Tutaj mm, jeśli się obrócimy, to ten aparat no nie do końca już widzi, że to jest twarz, czy to jest sylwetka. Nie jest to aż tak rozbudowane jak właśnie w aparatach Sony, czy nawet najnowszych tych Canonach, więc wciąż myślę, że ten autofokus jest odrobinkę niżej bym go ulokował, ale naprawdę jest i tak bardzo, bardzo dobrze. No i stabilizacja. Tutaj znów poczyniono ogromny postęp w porównaniu do poprzednika. Tu mowa jest o skuteczności nawet do ośmiu E V, czyli z najwyższej półki. I tak, rzeczywiście, mamy tutaj możliwość sterowania tą stabilizacją w sensorze, albo ją wyłączyć, albo ją włączyć w tryb standard, albo w tryb sportowy, gdzie ma sobie jeszcze lepiej radzić, ale jest też stabilizacja cyfrowa, która po prostu można włączyć, wyłączyć. Po włączeniu jest crop i ona troszeczkę nam też wspomaga tą płynność ruchów i ogólnie działa to naprawdę, naprawdę dobrze, ale znów powiedziałbym, że nie aż tak dobrze jak w Lumixach czy jak w Sony, to jest jednak troszeczkę, troszeczkę niżej, ale znowu to jest stabilizacja bardzo, bardzo dobra i nie ma tutaj powodów do jakiegoś wielkiego narzekania. Natomiast nie powiedziałbym, że jest to aż tak świetnie zrobione, aż tak płynna jest ta stabilizacja, że jest to praktycznie jak gimbal, jak w Lumixie na przykład G H siedem czy S pięć X dwa. Ok, na koniec czas podsumować. Nikon Z sześć Mark trzy to naprawdę rewelacyjny aparat i jeśli ktoś myśli o przejściu z lustrzanki na Nikona, no to myślę, że Z sześć Mark trzy dla zdecydowanej większości Nikoniarzy będzie tym właśnie złotym strzałem. To jest rewelacyjny sprzęt, który jest ulokowany pod względem specyfikacji, kiedy tak patrzymy, zdecydowanie wyżej w tym momencie od na przykład Canona R sześć Mark dwa czy od Sony A siedem Mark cztery. A nie, nie mam go tutaj. Więc no, to są naprawdę godni siebie rywale. Nikon jest najnowszym aparatem z całego tego, tego grona i ma zdecydowanie najbardziej zaawansowaną technologicznie matrycę. I to daje mu oczywiste przewagi, czyli dużo niższy rolling shutter, dużo lepsze mm, sczytywanie z matrycy i wykorzystanie właśnie migawki elektronicznej, więc i bardzo krótkie czasy fotografowania, ale też fantastyczne możliwości wideo z sześć K RAW sześćdziesiąt p nagrywane wewnętrznie, ale też cztery K sto dwadzieścia z cropem, no i cztery K sześćdziesiąt bez cropa o fantastycznej jakości. Z drugiej zaś strony jednak jakość tego obrazu nie jest znowu tak bardzo wyżej dalej, jakbyśmy się mogli tego spodziewać. Raczej jakość tego obrazu zarówno w wideo, jak i w foto jest gdzieś na tym samym poziomie. Więc tutaj widać, że jest to jakiś jednak kompromis. No i też ja bym Pomarudził troszeczkę na to, że na przykład właśnie w funkcjach wideo nie jest to tak bardzo rozwinięte, jeśli chodzi o opis możliwości wideo. Warto też spojrzeć na takie drobiazgi, jak brak na przykład lampki czerwonej do nagrywania wideo. No tutaj też tego nie ma, ale to jest nowy korpus i tego byśmy się spodziewali. Czy układ tutaj tych portów, który może czasami troszeczkę przeszkadzać. Natomiast warto jeszcze powiedzieć o systemie obiektywów. I tutaj oczywiście Sony jest numerem jeden, no bo przecież mamy tych obiektywów tam mnóstwo z różnych systemów, to jest oczywista oczywistość. Nikon tych obiektywów dużo nie miał, natomiast ma ich całkiem sporo, tych natywnych szkieł i one są świetne, ale są też drogie, podobnie jak w Canonie. Natomiast od niedawna jest też całkiem sporo obiektywów firm trzecich, jak, jak Tamron, jak Samyang i to są obiektywy naprawdę, naprawdę dobre. Są też Viltroxy, są jakieś tanie szkła, są droższe szkła, więc tutaj dostępność obiektywów firm trzecich bardzo mocno rośnie, jeśli chodzi o Nikona. No i to właśnie daje mu ogromny plus, jeśli chodzi o wycenę zestawu, który byśmy chcieli wykorzystać, no i też możliwość dobierania różnych szkieł w niższej cenie. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten materiał do końca i napiszcie proszę w komentarzu, czy podoba Wam się Nikon Z sześć Mark trzy, czy może jest rozczarowanie i liczyliście na coś więcej. Jestem bardzo ciekawy Waszego zdania na temat tego aparatu, a też więcej komentarzy z pewnością pomoże nam dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Algorytmy to lubi. Ja również lubię Wasze lajki pod tym filmem, Wasze subskrypcje na naszym kanale. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnych materiałach na kanale Fotoformy. Cześć!